Witaj w podcaście Quantum Mindset. Znajdź swój własny rytm i płyń w harmonii z życiem. Witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj z tematem, który, hmm, no cóż, znam aż za dobrze z autopsji. <laughs> Pamiętam doskonale, jak przez lata nosiłam się z zamiarem stworzenia moich pierwszych kursów online. Miałam wiedzę, miałam pasję, miałam gotowe materiały, ale w głowie kołatała mi się jedna myśl, jak zdarta płyta. Jeszcze nie teraz. Jeszcze muszę skończyć to jedno szkolenie, jeszcze tylko te konsultacje, żeby mieć pewność. A potem pojawiało się kolejne jeszcze tylko. I tak w kółko. Wpadłam w błędne koło wiecznego przygotowywania się. Znasz to uczucie? Przyznaj się, ile masz w tej chwili otwartych zakładek w przeglądarce z kursami, artykułami, webinarami zapisanymi na później? Albo ile masz na swojej liście zadań takich, które są gotowe w dziewięćdziesięciu procentach, dopieszczone niemal do perfekcji, ale jakoś od miesięcy nie mogą doczekać się tego ostatniego kliknięcia wyślij albo publikuj? No właśnie, to jest klasyczna pułapka perfekcjonizmu. Ten podstępny głos w głowie, który udaje twojego najlepszego kolegę od jakości, szepcząc: hej, jeszcze tylko to dopracujmy, będzie idealnie. A tak naprawdę jest jak ten wewnętrzny głos, który mówi ci, zanim zaczniesz ten ważny projekt, posprzątajmy tylko biurko. A potem okazuje się, że sprzątasz całe mieszkanie, reorganizujesz szafę i planujesz remont łazienki, a projekt wciąż czeka. <laughs> I chcę, żebyśmy to sobie jasno powiedziały na samym początku. To, o czym dzisiaj rozmawiamy, to nie jest zdrowa, motywująca dbałość o jakość. To jest coś, co psychologowie nazywają paraliżem analitycznym. To stan, w którym tak bardzo boisz się zrobić coś nieidealnie, niebezbłędnie, że w efekcie nie robisz nic. Utknęłaś. Dlaczego my to sobie robimy? Przecież to nielogiczne. No cóż, nasz mózg, choć genialny, bywa też sprytnym leniuchem i trochę tchórzem. Po pierwsze, mózg kocha planować, analizować, poprawiać. Dlaczego? Bo to bezpieczne. Nie niesie ze sobą ryzyka porażki, krytyki czy odrzucenia. Daje nam złudne poczucie kontroli i mały, przyjemny zastrzyk dopaminy. Czujemy się tacy produktywni, mimo że realnie nic nie ryzykujemy. Planowanie nie boli, publikowanie posta, wysłanie oferty, zabranie głosu na spotkaniu, wyjście ze swoim pomysłem na świat, o, to już zupełnie inna bajka. To jest ryzyko. I tu dochodzimy do sedna, bo pod tą całą piękną fasadą dążenia do ideału kryje się coś znacznie głębszego i mniej przyjemnego. To nie jest lęk przed tym, że coś będzie miało na przykład literówkę albo krzywy margines.
Badania, zwłaszcza te prowadzone w nurcie terapii poznawczo-behawioralnej, pokazują jasno. U korzeni toksycznego perfekcjonizmu leży głęboki, często paraliżujący lęk przed oceną, krytyką i porażką. To ten cichy, natrętny szept w głowie. A co jeśli opublikuję i nikt nie polubi? A co jeśli zacznę, a potem się skompromituję? A co jeśli okaże się, że jednak nie jestem dość mądra, dobra czy kompetentna? Perfekcjonizm staje się naszą najwygodniejszą, najbardziej elegancką wymówką, tarczą, która chroni nas przed tym potencjalnym bólem i wstydem. I tutaj musimy zrobić bardzo ważne rozróżnienie, bo nie każde dążenie do bycia lepszym jest złe. Czym innym jest zdrowe dążenie do rozwoju i jakości. To nas uskrzydla, motywuje, pozwala uczyć się na błędach, bo traktuje je jako cenną informację zwrotną. Daje satysfakcję z samego procesu tworzenia. A czym innym jest toksyczny perfekcjonizm. Ten drugi nas paraliżuje, ciągle krytykuje, karze za każdą, nawet najmniejszą niedoskonałość i sprawia, że nigdy, przenigdy nie jesteśmy z siebie zadowolone, nawet gdy obiektywnie odnosimy sukcesy. Toksyczny perfekcjonizm karmi się lękiem. Zadaj sobie pytanie, czy twój napęd to radość tworzenia i ciekawość, czy raczej lęk przed porażką i potrzeba udowodnienia czegoś sobie lub innym? A skąd ten toksyczny perfekcjonizm się w ogóle bierze? No cóż, często to echo z dzieciństwa. Może dorastałaś w domu, gdzie poprzeczka była zawieszona bardzo wysoko, gdzie miłość, uwaga i akceptacja były warunkowe. Będę z ciebie dumna, jeśli dostaniesz szóstkę. Jesteś grzeczna, więc cię kocham. Uczymy się wtedy, często zupełnie nieświadomie, że nasza wewnętrzna wartość zależy od zewnętrznych wyników od bycia idealnym. Do tego dochodzi oczywiście dzisiejsza presja społeczna, te wszystkie wygładzone, perfekcyjne obrazki na Instagramie, ciągłe porównywanie się i kultura wiecznego sukcesu. To wszystko jest jak woda na młyn dla naszego wewnętrznego krytyka. Weźmy taki klasyk, pewnie go znasz. Piszesz ważnego maila, naprawdę ważnego, może do potencjalnego klienta, może do szefa. Siedzisz nad nim godzinę, czytasz go piąty raz, cyzelujesz każde zdanie, zastanawiasz się, czy pozdrawiam serdecznie nie brzmi zbyt sztywno. A może jednak miłego dnia? A może dodać uśmiechniętą buźkę na końcu? Nie, to chyba za mało profesjonalnie. Prawda?
Prawda, że coś w tym jest? I co się dzieje na końcu tej męki? Mail ląduje w folderze wersje robocze. Czeka. Na co? Na ten mityczny, idealny moment, który nigdy nie nadchodzi. Hm. Dlaczego tak się dzieje? Bo kliknięcie wyślij oznacza ryzyko, wypuszczenie czegoś w świat. Ryzyko, że ktoś to przeczyta, oceni, może skrytykuje, może odrzuci naszą propozycję. Bezpieczniej jest trzymać tego maila, ten projekt, ten pomysł w wersjach roboczych. Zastanów się przez chwilę, ile masz takich mentalnych wersji roboczych w swoim życiu? Ile genialnych pomysłów, ważnych rozmów, odważnych decyzji nigdy nie ujrzało światła dziennego, bo czekały, aż będą idealne? No dobrze, Agnieszka, brzmi znajomo aż za dobrze, ale co ja mam z tym zrobić teraz? Jak się wyrwać z tego błędnego koła? Jak już wspominałam, głęboka praca nad korzeniami perfekcjonizmu to często dłuższy proces. Czasem warto skorzystać ze wsparcia specjalisty, terapeuty. Ale jest kilka rzeczy, które możesz zacząć robić od dziś, żeby osłabić ten paraliżujący głos w głowie i zacząć odzyskiwać przestrzeń do działania. Zacznijmy od narzędzia, które jest genialne w swojej prostocie, a być może intuicyjnie już je stosujesz w stosunku do innych. Nazwijmy je techniką „co powiedziałabyś przyjaciółce”. Działa cuda. Następnym razem, gdy złapiesz się na tej bezlitosnej samokrytyce, zrobiłam to fatalnie, jestem beznadziejna, nic mi nie wychodzi, zatrzymaj się na sekundę. Weź oddech i wyobraź sobie, że to twoja najlepsza przyjaciółka jest dokładnie w tej samej sytuacji i mówi ci o sobie dokładnie te same słowa. Co byś jej powiedziała? Z jaką troską, z jaką empatią, z jakim wsparciem? Pewnie powiedziałabyś coś w stylu: kochana, daj spokój, to tylko jeden błąd, każdemu się zdarza. Jesteś niesamowita, tyle już osiągnęłaś i tyle się uczysz. Bądź dla siebie łagodniejsza, prawda? A teraz powiedz dokładnie to samo sobie. Głośno, jeśli możesz, choćby szeptem w łazience, albo chociaż w myślach. Z tą samą czułością, wyrozumiałością i ciepłem, z jakim zwróciłabyś się do ukochanej osoby. To ćwiczenie z czegoś, co naukowcy nazywają autowspółczuciem. Badania pokazują, że takie świadome kierowanie do siebie życzliwości aktywuje w mózgu te same obszary, co otrzymywanie wsparcia od innych i realnie obniża poziom hormonu stresu i kortyzolu. Jest jak balsam na rany zadane przez wewnętrznego krytyka. Zaczyna budować w twoim mózgu zupełnie nowy, wspierający nawyk myślowy.
A co jeszcze możesz zrobić? Mały eksperyment niedoskonałości. Wybierz jedną, malutką rzecz w ciągu dnia, którą celowo zrobisz niedoskonale, ale tak bezpiecznie niedoskonale. Wyślij maila bez sprawdzenia go po raz dziesiąty. Opublikuj post na social mediach z drobną literówką. Serio, możesz być pewna, że świat się nie zawali. Zrób coś spontanicznie, bez planowania przez tydzień. Chodzi o to, żeby małymi kroczkami pokazywać swojemu systemowi nerwowemu, że błędy nie są katastrofą, że można je przeżyć, że świat się kręci dalej. To jak stopniowe odczulanie na alergen. Ale, wiem, że znów ale, samo mówienie do siebie milej i robienie małych eksperymentów często nie wystarcza, żeby przełamać ten głęboki, zakorzeniony paraliż przed dużym, ważnym działaniem. Bo ten lęk, ten strach przed realną oceną, on wciąż tam jest, prawda? Czeka w ukryciu. Jak więc realnie przełamać ten paraliż przed działaniem? Jak zbudować w sobie tę odwagę, żeby wreszcie kliknąć publikuj, wyślij, żeby stanąć przed ludźmi i powiedzieć, co masz do powiedzenia? Nie da się tego tylko przegadać czy zagadać. Trzeba go przećwiczyć. Ale jak ćwiczyć coś, co cię paraliżuje? I tu dochodzimy do czegoś bardzo ciekawego. Do narzędzia, które jest moim zdaniem jednym z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie najpotężniejszych darów, jakie dała nam natura. A co gdybyś mogła stworzyć dla swojego umysłu taki super realistyczny, ale całkowicie bezpieczny poligon doświadczalny? Miejsce w twojej własnej głowie, gdzie możesz mentalnie stanąć na tej scenie sto razy, zanim fizycznie tam wejdziesz? Gdzie możesz wysłać tego maila dziesiątki razy, przeżywając różne scenariusze odpowiedzi i oswajając lęk? Gdzie możesz przeprowadzić tę trudną rozmowę z szefem na spokojnie, testując różne argumenty? Wszystko to bez żadnego realnego ryzyka oceny czy porażki. Okazuje się, że właśnie do tego służy wizualizacja. Ale, i tu jest klucz, tylko wtedy, gdy używa się jej prawidłowo, świadomie, celowo i z wykorzystaniem wiedzy o tym, jak działa nasz mózg. To nie jest jakieś tam myślenie życzeniowe, pozytywne myślenie czy klepanie afirmacji w nadziei, że coś się samo stanie. To jest bardzo precyzyjny, mentalny symulator odwagi i kompetencji. To narzędzie, które pozwala ci zbudować w sobie poczucie spokoju, pewności siebie i gotowości, zanim jeszcze podejmiesz realne działanie. Twój mózg dzięki zjawisku neuroplastyczności dosłownie uczy się nowej, pożądanej reakcji w bezpiecznych warunkach twojej wyobraźni.
Ten lęk przed działaniem, przed oceną zaczyna realnie słabnąć, bo dla mózgu to już nie jest pierwszy raz, on już to przećwiczył. Chcesz dowiedzieć się, jak dokładnie używać tego potężnego symulatora, jak zamienić wizualizację z mglistego marzenia w konkretny trening mentalny, jak krok po kroku trenować swój umysł do działania zamiast do wiecznego poprawiania i czekania na ten nieosiągalny, idealny moment? Jak wreszcie wyjść z tych mentalnych wersji roboczych i zacząć z autentyczną odwagą tworzyć swoje życie, takie, jakiego naprawdę pragniesz? Jeśli ten temat perfekcjonizmu, paraliżu analitycznego i lęku przed działaniem rezonuje z tobą głęboko, jeśli czujesz, że to jest właśnie to, co cię blokuje przed pójściem do przodu, to mam dla ciebie coś specjalnego. Przygotowałam materiały, które pokażą ci krok po kroku, jak zacząć używać mocy swojego umysłu, tej wbudowanej w ciebie zdolności do wizualizacji, by przełamać te wewnętrzne ograniczenia i wreszcie uwolnić swój potencjał. Wszystkie szczegóły znajdziesz jak zawsze w opisie tego odcinka podcastu. Tam czeka na ciebie link, który otworzy ci drzwi do dalszej, niezwykle inspirującej pracy nad tym tematem. Naprawdę warto poświęcić temu chwilę, bo życie jest zbyt krótkie, żeby spędzić je w wersjach roboczych. Czas zacząć działać. Czekam na ciebie po drugiej stronie. To był podcast Quantum Mindset. Jeśli chcesz więcej, dołącz do społeczności Quantum Mindset na Facebooku. Do usłyszenia wkrótce.